Witam, witam. To, to wam mówiłem, to kiedyś nagrałem tą makietę, to mówiłem, że zamówiłem kapitana z tego, zastępcę, Enucha. Enoch, Enuch, no. Yy, tu są trzy rozdziały. Nie było, nie było można było oryginały kupić, tylko podróbki, ale moim zdaniem podróbki yy, coraz lepsze robią, mówiąc szczerze. Tutaj, tutaj możecie zobaczyć. Akurat jako zombie już jest. Ten, ten Enu, kapitan. Tak wygląda. Jakoś łapie się. O. Szkoda, że oryginalki nie robią nagródki na rękach. To jest jeden minus. Oryginału, że nie robią. Tak wygląda bez hełmu. Chwilka. Poczekajcie. O. Tak głowę ma. O. Tak głowę ma bez, bez hełmu. Tak wygląda. Tu jest kolejny y, zombie. W sensie, w sensie już martwy. Tak mówię zombie. Ale nie ma tutaj takiego mm, perynki takiej. I jest jeszcze jeden minus. Tutaj nie ma twarzy. Ale naprawdę mi się podoba na druki. A, każdy ma inną broń. I szczerze mówiąc, Lego powinno robić inne bronie, brać przykład podróbek, bo, pod, bo fajne są pistolety podróbki, a oryginały to cały czas na przykład to ten sam pistolet robią, w ogóle innych nie robią, albo snajperków robią takie, takie same i po prostu powinni inne robić. Jak na przykład podróbki. Nie ja mówię, jeszcze inni youtuberzy mówią, inni youtuberzy mówią, że też narzekają, że yy, nie ma, nie, nie robią lepszych lub po prostu na rękach nie robią nagrutów, jak podróbki. Podróbki robią i tylko jest, jestem zadowolony. I szczerze mówiąc, mogłoby yy, trochę ciężko, podróbki się trochę ciężko się przyczepia, ale to mi nie przeszkadza. A tutaj macie Yy, kolejnego. Tutaj ma... O, on ma dwa pistolety. Jeden pistolet. Widzę, że słabo przyczepiłem. Kła snajperka. A on wygl- a on nie jest martwy. Ma taką twarz. Klonów. A to, a tutaj on ma tylko taką zbroję, a tamci nie mają. No, a jeszcze tym, było zestawy tym, to się nie spodziewałem, mały artydyku. Mam oryginałą artydyku, ale szczerze mówiąc podróbkę się nie zdziwiłem, że dostałem gratis podróbkę artydyku. Z tym, z tym dostałem. I, i no, i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że kiedy patrzałem film Ahsoka, to tych czarnych nie było jako martwi, martwi szturmowcy. No, i nie było martwych. To były te, ale były też srebrne, ale nie mieli całe srebrnych tych hełmów, tylko były, tylko mieli białe. I patrzałem, podróbki patrzałem, że yy, dziewięćdziesiąt osiem procent albo o, nie, osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt yy, są bardzo podobne do filmów tego niż, niż te. Te w ogóle prawie w ogóle nie, tylko ten szturmowiec bardzo przypomina z filmu, bardzo przypomina, a reszta nie. Nawet ten statek nie jest, nie jest podobny, a podróbki można kupić stat-, statki taki sam jak w filmie można. Patrzałem też przy okazji. Ja mówię, oryginalne podróbki moim zdaniem, nie będę ukrywał, podróbki oryginalne mi się podobają. Coraz lep-, y, Chińczyki coraz lepiej robią podróbki. Bardzo lepiej już niż kiedyś. Ja mówię, nie będę ukrywał, oryginały podróbki mi się tak samo podobają. Kiedy komu się nie podoba moje, moje zdanie, to trudno. Ja mówię tylko co mi, co mi się podoba. Nie będę mówił jak inne osoby, a kozą podróbki, ko nie kupować, bo coś tam, coś tam.
Że słabe są, wypadają elementy lub ko, ko nie wszystkie figurki wypadają. U innych firm podróbek to można kupić, to nie wypadają. Zależy jaką, jaką y, od, zależy od jakiej y, człowieka kupisz. To też zależy. Nie jest tak, że wszystkie podróbki ko są, wypadają elementy i inne. No, i, a, i brakują elementy i podróbki. Ale oryginały, to ja kupowałem kilka zestawów, to też brakowało elementów. To nie jest, że a podróbka to brakuje elementu. Oryginały też brakują elementy. To nie jest wina człowieka, to wina maszyny, to po prostu yy, nie rzuci go zestawu. To wam chciał opowiadać. No, jeszcze wam pokażę te, jak wyglądają. I mam jeszcze plan, plan nagrać jeszcze trzy filmy. Ale nie wiem, czy dzisiaj nagram, czy jutro, ale wszystkie trzy filmy od razu wszystkie nie rzucam. Będę rzucał na przykład co dwa dni, albo co trzy dni, zobaczcie się. To trzymajcie się, cześć.